Po zakończeniu kwitnienia były wykonane sześć zabiegów Calcio Plus w dawce dwa i pół kilograma co dwa tygodnie. Potem szedł chlorek wapnia pięciokrotnie. Również owoce były zabezpieczone
Luną, tak?
luną, później na tydzień przed zbiorem Bellisem. I na dzień dzisiejszy, to jest dwudziestego siódmego kwietnia, Jonagored w zwykłej chłodni praktycznie jędrność utrzymuje, zachowana i bardzo dobrze się przechowuje.
No, jędrność zachowana i co prawda zwykła chłodnia bez kontroli.
Zwykła chłodnia bez kontroli. W temperaturze trzymane jeden przecinek jeden stopnia.
A jaki, a jak inne odmiany?
Gloster jeszcze jest, Gloster, Ligor i Daret. I również bardzo dobrze przechowywane.